Komenda Miejska Policji w Chorzowie, Business Consulting, Stowarzyszenie Florystów Polskich oraz Telewizja TVS postanowiły nietypowo uczcić Międzynarodowy Dzień Kobiet. Od wczesnych godzin na ulicy Katowickiej w Chorzowie policjanci przeprowadzali kontrolę trzeźwości w ramach akcji Prowadzę, jestem trzeźwy. Każdy kierowca, który reprezentował trzeźwy styl, w nagrodę otrzymywał pamiątkową nalepkę z logo akcji oraz tulipana.
Rozdajemy naklejki kierowcom oczywiście trzeźwym, mówiąc o tym, że kampania Prowadzę Jestem Trzeźwy to trzeźwy styl życia. Trzeźwy styl życia nie tylko za kierownicą, ale także w całym życiu, tak jak powiedziałam. Rozdajemy naklejki i kwiaty.
Mimo że w Dzień Kobiet floryści mają dosłownie pełne ręce roboty, udało im się włączyć do naszej akcji.
Stowarzyszenie Florystów Polskich uczestniczy w różnego rodzaju akcjach, promując również kwiaty. My wszystkim trzeźwym kierowcom w dniu dzisiejszym rozdajemy kwiaty.
Policja podkreśla, że takie akcje kontroli trzeźwości kierujących są organizowane na Śląsku nie tylko od święta.
Nie tylko od święta, praktycznie każdego dnia policjanci przeprowadzają badania trzeźwości kierowców. No i niestety praktycznie w każdym tygodniu ujawniani są kierowcy, którzy prowadzą samochód pod wpływem alkoholu.
Paniom życzymy 100 lat z okazji Dnia Kobiet. Trzeźwych kierowców spotkanych przez nas o poranku pozdrawiamy.